Chodź, idziemy. No i kolejny dzień pojebaństwa przed nami. Nic nowego. Freja, nie ciągnij. Ile razy mam cię prosić, nie ciągnij, masz tyle smyczy. Pan Piotr to niech mnie w dupę pocałuje. Pierdolę jego przeprosiny. Chuj mu w dupę. Chodź. Kurwa, bo jest mieszaniec? No dziwne. Jedno blond, drugie brązowe. Jedno niebieskookie, drugie brązowe. To są dopiero mieszańce. Już ten zyp pierdolę przynajmniej. Może już ten zyp pierdolę zakłamany. Swój zakłamany. Nie, kurwa, przepraszam. Freja, Freja, nie szarp. Ten zjeb,
Chodź.
Już nawet w robocie się z nim wczoraj śmiali, że to oszuści. To się w końcu chyba połapał. Ale mam wrażenie, że dostał zapiekankę i jo. Chodź. Około stacji mówi, że ktoś był, ja tylko Żydówkę słyszałem. Dziwne. Czego mi się z Wilkowicami kojarzy, nie wiem. Tam ostatnio co nie przyjeżdżam, to słyszę tylko Żyd, Żyd, Żyd. Może jej się Audi 100 spodobało, pojebało się we łbie. I teraz ten. Szuka Żydów. Mieszaniec absolutny mówi, słyszysz?
Cześć Rejka, nie szarp. Chodź. O, słupek. Nie oduczaj chapkać mordą. Już sranko. Stramiś mówi, że jeszcze się zemszczy. Za co? Za to, że oddał wszystko ruskim gangsterom? Ja się powinien zemszczyć. Ja powinienem, wiecie, to teraz zrobić? Wziąć tak garść takich jakichś jebutnych petard. O, znowu sówka. Idąc jego tropem myślenia, bo on taki jest zabawny, śmieszny chłopak. Albo karbitu skądś. Zrobić taką kurwę, wiecie, świnię potężną. I pierdolnąć mu koło domu, żeby mu załóżmy, no nie daj Boże, kurwa, bo wiadomo, nie? Tam ktoś padł na zawał ze strachu. O, tak powinienem zrobić teraz. Dla przykładu, nie? No bo mówię, to jest taki zabawny chłopak, on, ja myślę, że zrozumie żart, bo on naprawdę taki, wiecie, dojrzały mężczyzna z poczuciem humoru i z innymi rzeczami, jak są potrzebne, to on też wszystko. On jest taki naprawdę rozlatany, ogarnięty chłopak. Dodatkowo myślę, żeby się nawet cieszył, wiecie, z tego powodu. Tylko musiałbym dać znać wcześniej z tydzień, żeby polisę wykupił. Pytanie, na kogo trafi, kurwa, zgaduj zgadula, może akurat nie. Ale myślę, że jeszcze by mi zapłacił, tak. Bo on tak często mówi, że jeszcze by mi zapłacił. Myślę, że w tym przypadku <laughs> też. Kurwa. Jakie to są, kurwa, jebane fałszywce. Patrz się żygać chce. Freja, ale patrz, co ty robisz, patrz, co ty robisz. O, zrób sobie siku czy kopę. Tak, bardzo ładnie.
Nie, no nie jestem taki zjeb, żeby coś takiego zrobić, ale tak mówię, czysty przykład, nie? To tak jak powtórzę, bo to też raz mówiłem chyba. Kiedyś dzwoni do mnie babka, miałem windykatorkę tam z jakiegoś banku, już nie pamiętam, mnie babka pyta, nie? Tutaj jest rata do spłaty, spóźniony jestem już tam kilka dni. Co to dalej będzie, nie? Kiedy zamierzam wpłacić? No mówię, no wie pani, nie wiem, nie mam przelewów na konto, biorę pieniążki na rękę i no nie wiem, no moja szefowa ma też swoje kaprysy i ona może mi dzisiaj wypłacić, może jutro mi wypłacić, może mi wypłacić pojutrze, może po weekendzie, no nie wiem, w każdym razie, no niebawem w ciągu, nie wiem, kilku dni, nie? No dobrze, ale to kiedy pan wpłaci, nie? No mówię, no już też taki zestresowany całą rozmową, to było z 5 lat temu. No mówię, no tłumaczę jej, proszę pani, no nie mam bladego pojęcia, nie mogę pani powiedzieć konkretnego dnia, nie? A to do mnie, no jak pan nie może powiedzieć? No kurwa Boże, a pani wie, czy pani dzisiaj wróci do domu, że pani samochód pierdolnie, nie? Tak się w końcu już wkurwiłem, nie? I taki też głupi przykład dałem, a to się nagle oburzyło, że ja ją straszę, że co to ja sobie wyobrażam, wiesz, takich tekstów proszę do mnie nie mówić. O Boże, dobra, niech jej będzie. Ja czasem pierdolę takim przykładem, że wiesz, dla mnie to jest po prostu czysto oczywisty przykład. A niektórzy, oj, japa. A niektórzy po prostu, kurwa, zaraz to im właśnie, tak jak wczoraj mówiłem, na łeb siada od razu, gdzieś tam jakaś się kotwica odpala, jakaś tam odpowiedź emocjonalna, nie? I zaraz panika, zaraz roszada, kurwa. I coś tam. O Boże, zjeb. Idź spać.
Ziomol, co się stanie, jak to udostępnię, kurwa. Będzie udostępnione i chuj. Nie, kurwa, żadne pseudożydy, kurwa, pierdolić. O. No chodź, będziesz żygać zaraz. Więcej masz się od tej kobiety nie pokazywać? A jakiej kurwa kobiety? Co on pierdoli? O. No wyśmiało go pół Warszawy, mówi. Dobrze nie wiedział, co to jest last notice. Znowu w chapcie dostał, znowu coś, tam jakieś gówno, drewno i nie chciał się postawić, to chuj mu w dupę, ten się naćpał, krechał. Czekaj. Dobra, Kicia, wchodź do środka. Kicia, no idź. Nie? To nie, później cię wpuszczę. Dobra. Chodź. Chodź. See ya.